Daj Bajkę zaprasza na Usypiajkę dla opornych autorstwa Karoliny Bielawskiej. Czyta Karolina Bielawska. Nie chcesz wcale oczek zmrużyć? Fakt, tak dużo chcą zobaczyć. Jeszcze tyle do zrobienia, zmajstrowania i wznowienia. Przecież trzeba coś naprawić, coś rozsypać, zamieść, sprawić. Przecież dzieci muszą tworzyć. Zatem może zrób już plany. Dzień następny jest wpisany w kalendarzu, w twojej głowie. Miej już cel. Jutro opowiesz. A tymczasem to zaparkuj. Otwórz garaż jeden, drugi, trzeci, czwarty i dziesiąty. Teraz pomyśl o swych autach, koniach, pieskach oraz lalkach. Nie masz lalek? To już świetnie. Zaparkował je ktoś inny. Ty zabieraj swoje myśli i je parkuj po kolei. Pierwszy garaż. Otwórz bramę. Ciągnij mocno, aż się schowa. Teraz odpal pierwszy pojazd i powoli go tam wprowadź. Zamknij szyby, zamknij drzwiczki, bramę ściągnij i zrobione. Drugi garaż. Otwórz bramę, ciągnij mocno, aż się schowa. Teraz odpal pojazd drugi, wtocz go cicho, aż się zgubi. I w ciemności powolutku zamknij bramę aż do skutku. Trzeci garaż, otwórz bramę, ciągnij mocno, o, schowana. Teraz odpal pojazd trzeci. Już schowany się nie świeci. Zamknij bramę i zrobione. Czwarty garaż, otwórz bramę, pojazd wjechał zaparkowane. Piąty garaż, brama sunie powolutku po swej szynie. Pojazd wjechał. Zgaś już silnik, zgaś też światło, wyjdź i przymknij. Szósty garaż, brama sunie, pojazd wjeżdża coraz wolniej, już zmęczony chce odpocząć i się wtoczyć w mrok ten senny. Siódmy garaż, otwórz bramę, zamknij oczka. Jest już spane?